Cześć, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj Adaś składa LEGO. Adasiu, co to jest za LEGO i dlaczego jest takie dziwne? Co ty jesteś dziewczynką, że składasz takie różowe kolory?
Nie, to jest dla mojego taty.
A co to jest?
Mm. LEGO.
Mm. I co na tym LEGO będzie widać? Pokażesz nam? Nie pokażesz? A kto to jest?
To jest, to jest mm, piosenkarka.
Mhm.
Na cztery różne sposoby można ją zbudować.
A jak to się składa? Skąd wiesz, gdzie dać poszczególne kolory?
Z instrukcji, bo to jest pokazane na przykład jedynki czarny, dwójki szary, trójki, których akurat nie ma, niebieski, czwórki żółty, piątki różowe, szóstki to te siódemki, których nie ma.
Mhm. No to żegnamy się i zobaczymy się, jak będzie złożone, tak?
Jak będzie złożony ten element?
Wszystkie. Pokażemy całość od razu.
Nie. Papa, oglądajcie więcej odcinków na kanale Adaś Plus. Pamiętajcie, że jeśli Wam się podobał, żebyście dali łapkę w górę.
Hej, ja biorę ten różowy.